Czy jest takie coś jak alkoholizm kontrolowany? Nie można kontrolować czegoś, czego nie można kontrolować. Alkoholizm jest chorobą, która kontroluje twoje życie, która zawładnęła tobą, rozwala wszystko, nie jesteś w stanie się powstrzymać, masz słabość do, do używki i koniec, kropka. Czyli jeżeli chcesz coś kontrolować, co rozwala wszystko w twoim życiu i jest twoim wrogiem, jest twoim szatanem, zmorą, demonem największym, no to bez sensu. Takie rzeczy to się odcina, wywala. Nie jesteś w stanie kontrolować alkoholizmu, jeżeli jesteś alkoholikiem. A jeżeli nie jesteś alkoholikiem, no to możesz, <laughs> ale nie jesteś alkoholikiem, więc